A, no i co ja mówiłam o siedzeniu w kablach? Cię prąd popieści, to zobaczysz, mały grubasie. Ej, lukierku! Lukierku głupi.
To jest Lukrecja. Ma 3 miesiące. No dobra, to nie jest jej najkorzystniejsze ujęcie. Urodziła się 2 września i jest moim kotem. Znamy się mało, ale udało mi się dowiedzieć, że Lukrecja jest persem i ma heterochromię. Jedno oko żółte, drugie błękitne. Podobno to przynosi szczęście. O. Uwielbia swój biały koszyczek. Bawi się godzinami z myszką na nim przywieszoną. Dlaczego Lukrecja? Bo jest czarna i niedobra. A tak naprawdę to najgrzeczniejsze kociątko na świecie. Jest czyścioszkiem i umie korzystać z kuwety. Ma biały krawacik. Lubi korzystać z komputera, ale średnio to jej idzie. Dziękuję, Lukrecja. Znowu wyłączyłaś. Na szczęście, chociaż potrafi grać w gry, jest okropnie sprytna. Laptop to też jej ulubione miejsce do spania. Ciągle na niego wchodzi, a ja nie mogę montować. Pomogła mi i mamie dokończyć świąteczne puzzle. Nie za dużo robiła, ale efekt jest super. Zaprzyjaźniła też się z Mercy.
Czy mamy pojednanie między kotem a psem?
Leroś, zrób jakiś pierwszy ruch, a nie zachowujesz się jak gorzej niż kot.
Kotek miał 2 shih tzu w domu, więc chyba jest dobrze.
Doszło do inicjacji.
Obwąchuję.
No Meruśka to taka bardzo, bardzo ucieszona, a Lukrecja to taka, no gdzieś to. Tak? Ale rozmiary inne.
Długo zajęło im rozmawianie, musiały się jakoś tam, no, dogadać, ale oboje mają spłaszczone pyszczki, więc chyba muszą się dogadać, co nie? Niestety Meruch nie jest na tyle zwinny, by bawić się jak kot, więc zazwyczaj obserwuje.
Nie miej tak gdzieś, Merusie. Pobaw się z nią. Kocie mam gdzieś wszystkich.
Kot ma tak wyrąbane. Ale pies też go interesuje trochę.
Oni mają takie same dźwięki.
Lukrecja jest jedynym kotem, który próbował złapać plamę na ścianie.
Powiem wam, że jest pierwsza w nocy, a ja pierwszy raz nakarmiłam Lukrecję. W sensie w ogóle zjadła coś pierwszy raz, bo przyjechała o 18:00 i od tego momentu nic nie jadła głupiutka. A ja ją złapałam i włożyłam jej do pyszczka. Włożyłam jej do pyszczka karmę i zaczęła wszamać. Jezu, jak jadła! Bo jak się jej podawało, to nie, nie, nie chciała. Ale jak się ją chwyciło i włożyło do tego pyszczolka karmę, to wtedy zadziałało. W końcu grubasek coś je. A pani mówiła, że ona niby 4 razy dziennie je. Taka jest grubaśna. Co? Żarłoczku malutki.
A co najważniejsze? Nie to, że jestem chora, tylko to, że totalnie się w Lukrecji zakochałam i jest najpiękniejszym kotem na świecie. A ja was zapraszam na jej Instagrama, ponieważ bardzo chciałam mieć pamiątkę z jej kociątkowania, z jej najwcześniejszych miesięcy, a ma dopiero 3 miesiące, także to będzie piękna pamiątka. Obserwujcie, będą tam różne filmiki, zdjęcia i sami zobaczcie.
Przyjechały do mnie jakieś głupki i teraz mi kota faszerują.
Nie, kto ma większą zabawę, Lukrecja czy ja? <laughs>
<laughs>
No ten kot się nie chce bać, on jakiś...
Cześć, Karol. Widzę, że nie przyłączasz się do imprezy.
Kocham zimowisko.
Jezu, idealnie na zimowe vlogi, zimowa koszulka. O.
Nie umiesz się bawić kotem? Musisz być szybki.
No ale nie, właśnie, że nie.
Tu chodzi o refleks.
Trzeba zainteresować go.
Lucy.
Jak?
No, musisz go tak zainteresować tym.
Boże, zmień to
To jest twój przedmiot zainteresowania od teraz.
Ej, Lucy.
Ty mała Lukrecjo, mała.
To do picia.
Nie, bo herbaty dzisiaj też nie ten. To ja idę robić, co?
Dobra.
No, nara.
Jestem teraz u Zuzy, przejąłem kamerę. Chciałem wam pokazać, że Zuza jest zatrzymana w czasie. April. A mamy grudzień.
Zuza ma burdel.
I tak od kwietnia. Sprawdzimy, dlaczego Zuza nas zostawiła. YouTuberka Smarka.
Jezu.
Jakie oburzający materiał.
20 zł Allegro.
Co robią youtuberzy, gdy często są chorzy?
<laughs> Wstrząsające.
Co tu się dzieje? Co to za krzyk?
A nic, nic, Karo.
Lepiej się nie odzywaj, bo też dostaniesz okno.
Co oni z tobą robią? Co? Mała.
Da, moje najładniejsze kubki. Proszę wybierać.
A która jest bez cyjanku?
Dobra. A, tu ja mogę wziąć całe mleko, ja bym piła mleko.
Dzisiejszą dobroć w postaci 100 zł przelejemy na fundację Antosia, która zajmuje się pomocą
Dzieciom chorym z chorobami nowotworowymi oczu.
Dokładnie.
I uważam, że to ładnie pasuje, bo dziś odcinek o Lukrecji, ona ma heterochromię, no i trzeba dbać o oczka, bo oczka są piękne. No i smutne, że dzieci mają chore oczka, dlatego warto pomagać.
Jest nadzieja, że z powrotem ich oczy będą sprawne. Tyle dobra!
Nic nie zakrywaj jej. Pokażę, koty są głupie.
Czemu uciął kawałek odpowiedzi?
No. Sobie jajka do Wrocławia, nie?
Nie fakt.
Oni sobie obok.
O!
Ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. I oczywiście zapraszamy na kolejny vlog już w środę o 16:00 jak zawsze. Pa, pa, pa. No ty też tutaj jesteś. <laughs>